Dzisiaj z dziewczyną robimy challenge. Próbujemy zgadnąć kolor buta po dotyku, nie patrząc na niego. Ale komu się uda, zgarnia pięć dyszek, więc mam nadzieję, że dobrze strzelę.
<laughs> Dobra. I tutaj czuję, że wjechały Jordany czwórki chyba, tak mi się wydaje. I zgaduję, że mogą to być e, te Jordany, które pokazywałeś mi jakiś czas temu, te różowo-fioletowe.
To pięć dyszek nie jest dla ciebie.
O nie!
Dobra, ja jestem mistrzem w dotykaniu butów. Aha, to są Nike S B, dobrze?
Dobrze.
<laughs> Haha, widzisz. Są takie matowe, wydaje mi się, że one będą w czarnym kolorze.
Dobrze, jak ty to zrobiłeś?
Serio? <laughs>
To będą prawdopodobnie Dunki Low, o ile się nie mylę. I myślę, że mogłeś dać mi te niebieskie.
Czekaj, wyjmuję kasę. Chociaż nie, w sumie nie muszę.
Szare!
O, dobra, wydaje mi się, że to są Jordany jedynki.
Dobrze.
Jest to dość mały rozmiar. Kurde, to nie będzie na pewno jakiś prosty kolor, tak mi się wydaje. E, I obstawiam, że one są koloru albo zielony, albo niebieski, ale chyba bliższe mojemu dotykowi będzie kolor zielony.
Dobrze, jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Serio? No widzicie, sneakerhead.